Pracujący lud miast i wsi wytęża swe siły, aby zbudować w lesie gniazdko przytłoczone dla ludzi. Nastąpiła wymiana barterowa towarów. Kolega Dawid dostał rękawiczki ze skóry. Ja dostałem jeszcze lepsze. Takie wymiany to ja lubię. I teraz z jednej strony bierzemy, ciosamy, a z drugiej strony piłą. Teraz ciosamy w tą stronę, którą chcemy na przykład przewrócić, czyli w tamtą. No to sobie musimy wyciąć trójkącik z tej strony. a zanim ten trójkącik zrobimy, o sobie natniemy to z tej strony. Trochę wysoko ale z drugiej strony tutaj by robić i machać byłoby bardzo ciężko, lecz zamach to i tak yy, zgnie Proszę bardzo, piła za 13 zikon. Jak tylko zacznie drzewo brać, to trzeba odpuścić. Pewnie bierze. No i proszę bardzo, trójkącik z drugiej strony robimy. się trochę oska, żeby było widać. Może i boleci, Odsuń się. Ok. No i dobra. Teraz musimy je oskarpować z kikutków. już teraz, właśnie od Bolonife odebrałem. Nowa pochwa zrobiona, także trzyma. Trzyma FS Zobaczymy, jak to będzie po czasie. Ale gruba, piękna skóra. Dobra, nie podniecajmy się nożem. To tylko narzędzie do pracy. Każdy jakieś ma, takie jakie lubi i sobie z nim radzi. Proszę bardzo, cyk, cyk, cyk. No i taka praca sprawia, że mięśnie rosną, ciało jest zdrowe. Pozytywnie gospodarujemy swoim testosteronem, wzmacniając swoje, swoją odporność. Także praca w lesie jest potrzebna każdemu, nawet jak pracuje w korpo. Powinien iść i pracować w lesie. Inaczej niszczy swój układ immunologiczny, swoją męskość niszczy. A z męskością właśnie jest problem, raz, że ona jest na celowniku różnych ugrupowań męskości, jest promowana właśnie taka yy, cikkowatość za przeproszeniem, bycie chłopakiem od sojowej latę, zresztą z tą soją to nie jest przypadek, bo soja yy, udaje estrogen i powoduje właśnie na przykład ginekomastię, także fateci nie powinni soi rzeć, i nadużywać. No a to właśnie sojowi chłopcy to jest troszeczkę właśnie termin, dopasowane właśnie po Nie tylko dlatego, że jedzą sobie, ale i potem się zachowują dość pizdowato. Nie wiem, czy widzicie, ale Mass Media też yy, promują we wszystkich różnych serialach, yy, że fajny facet jest ten taki bardziej gejowaty, ładnie ubrany. Natomiast taki typowy, typowy samiec, co marzone w kuchni, jest wyśmiewany. I to jest specjalnie robione. To jest po to właśnie, żeby wyrugować ludziom z głowy yy, wizję silnego mężczyzny. Który jest mądry, który jest odpowiedzialny za swoją rodzinę. Tworzy się wizje socjalistyczne, gdzie to państwo jest tym silnym, a człowiek jest tylko podmiotem, ma się tylko słuchać. Natomiast silne państwa moim zdaniem były wtedy, kiedy były silne, silne ojczyzny, są wtedy, kiedy są silne ojcowizny. Silna ojcowizna to wtedy, kiedy właśnie ojciec jest dumny z tego, że jest silnym facetem, który ma swoją własną gospodarkę, potrafi zadbać o siebie. I obecnie media mają to zawsze na celowniku jako wyśmiewane. Okej. Okay. Yy, pokaż tu piłę Worf. Niemiecka piła Worf, też nie za nie jakieś tam duże pieniądze. I proszę, cały ten ścioł. Aha. Jak to tam? Po wow. czym tu praca w Już mówiłeś, że praca w reczy, co? <laughs> w większość energii poszło na zrobienie zydelka. Jednego, tego. Nośmy spróbowali zrobić taki sam I ci połem średnio Nie, bo no. drewniane Tylko wiesz, już na wysoki połóż Wziąć trochę łyżkowcem go tam podebrać Kubeczek Koziołek który blokowaliśmy drewno A teraz Konstruujemy nową Podporę koziołka I niech wiedzą Że to cebulackie noże <gry> No. Czekaj, siatka z wiedronki w ten, w kadr. No. I klejcak z dekatlona. To jest mega stabilne. No co to jest? Tu kładziesz sobie drewno i to drewno możesz sobie teraz ciąć. O, na przykład tu chcesz przeciąć, tak? taki kawałeczek mały. Też większy, wysuwasz sobie więcej i tniesz. Tniesz na wysokości i pępka. Nie musisz pracować w takiej schylonej pozycji. Pokaż swój ten. Oski mi zrobił taki zarombisty. Oski, ten Witek z gór z Beskidów ma konkurenta, bo to jest przepyszny chlebek usmażony na tłuszczyku ze świni. Twój troszeczkę wyszedł za ciemny. Jak dla mnie, zrobiłeś właśnie idealne boczki, bo ja właśnie lubię takie porządnie wysmażone. Nie ma być takiej wieży, ciapa. Bardzo fajnie się sprawujesz jako kucharz. I na ostrzenie metodą, weź patrz w kamerkę, żeby było widać. Metodą kurczaczka. Czyli nie pracują nadgarstki, nie pracuje dłoń, tylko pracują plecy w ogóle. Czyli tak, łapiemy nóż tak, żeby ostrzem był w kierunku wewnętrznej naszej dłoni. Ostrzyń się trochę, tak żeby było widać więcej. OK. I pracuje to tak, że ręce idą do tyłu. Ty się nie ruszaj, ja się będę ruszał. OK, tak, czyli ręce idą do tyłu. I ja tutaj nie wykonuję pracy, tylko idzie sama łopatka pracuje i tak. Ja to nazywam kucza, jeżeli. W tym momencie mamy tutaj bardzo dużo siły, bo to jest bardzo blisko naszego ciała. Trzy, cztery to rzucimy. Cztery,